Witamy w klinice DPF, w której zapewniamy profesjonalną regenerację filtrów cząstek stałych. W filmie tym zaprezentujemy cały proces czyszczenia krok po kroku. Zaczynamy od wypełnienia protokołu przyjęcia. Przechodzimy do sprawdzenia kamerą endoskopową, czy filtr cząstek stałych nie posiada uszkodzeń mechanicznych lub nadtopień. Kolejnym etapem regeneracji jest wprowadzenie do filtra specjalnego biodegradowalnego płynu ułatwiającego odklejanie zanieczyszczeń od monitu filtra cząstek stałych. Dzięki specjalistycznej maszynie w zautomatyzowanym procesie kilkukrotnego płukania w obu kierunkach wodą o specjalnie dobranej temperaturze i ciśnieniu jesteśmy w stanie zapewnić całkowite usunięcie sadzy cząstek PM10, popiołu, resztek oleju i ceru. Regenerowany filtr przywracamy do 98% parametrów i właściwości początkowych nowego DPF-a. Wymiana filtra kosztuje kilka tysięcy złotych, dlatego niektóre warsztaty proponują usunięcie filtra z układu wydechowego. Pamiętaj, takie działanie jest nielegalne i nieekologiczne. Nie narażaj się na ryzyko wysokiej kary pieniężnej. Po zamontowaniu filtra w maszynie przystępujemy do regeneracji. W pierwszej kolejności maszyna wykonuje test przepustowości z wydrukiem pomiaru, po czym przystępuje do jego mycia. Dzięki najnowszym rozwiązaniom zastosowanych w maszynie czyszczącej jesteśmy w stanie zregenerować wszystkie rodzaje filtrów DPF, FAP, GPF, SCR, CAT, Euro 4, 5 i 6. Regenerujemy filtry wszystkich marek używanych w samochodach osobowych, pojazdach ciężarowych, autobusach, maszynach rolniczych i budowlanych.
Kolejnym krokiem jest proces suszenia filtra, po czym kolejny raz testujemy filtr po wymyciu. Po regeneracji do każdego filtra dołączamy protokół z wydrukiem pomiarów przed i po umyciu z urządzenia, potwierdzający efekt czyszczenia. Zadzwoń i umów się na regenerację. Szybko przywrócimy sprawność Twojego filtra. Możesz również przesłać zdemontowany filtr. Usługę czyszczenia wykonamy w ciągu 24 godzin, po czym odeślemy sprawny pod wskazany adres. Zapraszamy do naszych punktów regeneracji w Warszawie i Piotrkowie Trybunalskim.